I połączyliśmy się właśnie z...
Połamane patyki, Mateusz Białkowski, TikTok, Połamane
Cześć Mateusz.
Siemanko.
Patyki, Instagram, Połamane Patyki. Jest to jeden z najbardziej znanych chyba kolejarzy w social mediach. Cześć Mateusz, tam u ciebie w ogóle powiedz.
No cześć. Z tym, że najbardziej znany, to bym nie przesadzał. Co tam u mnie? Wstałem dzisiaj o 3 nad ranem, więc jestem troszeczkę zmęczony, ale idąc waszym przykładem zapijam wirusa, więc już troszeczkę się budzę do życia.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dlatego wstałeś o 3 rano, tego wiem, dlaczego już nie pracuję z tobą. <laughs>
No właśnie, 3 rano. Czy to jest normalna godzina taka pobudkowa dla ciebie?
No grafik mam różny. Czasem muszę wstać o 3 rano, czasem muszę wstać o 2, a czasem idę do pracy na 15 i kończę o 3 rano.
Mateusz, powiedz, bo wszyscy się interesują tym, jak wygląda normalny dzień pracownika obsługi pociągu.
Różne.
Jak wygląda od początku, jak wstajesz?
Wstaję, biorę prysznic, ogarniam się, robię się na bóstwo, zakładam mundur i jadę do pracy. Podpisuję listę obecności, biorę wykaz pracy, nastawiam się psychicznie na to, gdzie jadę i z jakim konduktorem bądź kierownikiem pociągu jadę. No i co? Za każdym razem zaczynam i kończę pracę w Warszawie. Także na przykład ostatniej nocy byłem w Krakowie, więc jak zacząłem pracę o 3, skończyłem koło 15.
Czy...
Zawsze jadę i wracam do Warszawy. No i co? Sprawdzam bilety, uśmiecham się do ludzi, chociaż teraz tego niestety nie widzą przez maseczki.
Boże. No właśnie. A powiedz, czy taka jazda, jeżeli się odbywa właśnie, na przykład jedziesz gdzieś, czy zdarza się, że nocujesz w tym miejscu, do którego trafisz?
Nie, za każdym razem zaczynam i kończę pracę w Warszawie. Od 8 do 12 godzin, jednak kodeks pracy cały czas nas obowiązuje, więc no chyba że jest kataklizm taki, jak miałem około rok temu, gdzie moja zmiana robocza trwała 19,5 godziny, miałem około 8 godzin opóźnienia poprzez właśnie połamane patyki, co w żargonie kolejowym znaczy zepsuty pantograf.
Aha. A, to o to chodzi. A.
Mateusz, jesteś jednym z najprzystojniejszych osób, jakie znam z obsługi pociągu, zaraz po mnie, bo już nie pracuję, więc ty jesteś. Powiedz mi, czy często zdarzają ci się matrymonialne propozycje?
Bezpośrednio bardzo rzadko mi się to zdarzało. Raz pamiętam, ktoś napisał numer telefonu na bilecie i mi wręczył ten bilet, wychodząc z pociągu, ale
Jej perfekcyjność.
Fajnie.
nie byłem zainteresowany w ogóle tą propozycją. Jak miałem jeszcze Grindra, to zdarzało mi się odpalać go w pociągu, jednak nie korzystałem z tych licznych propozycji, które się pojawiały, ale no te propozycje były. I to nie tylko matrymonialne typu związek, poznanie się, ale również takie no typowy fun tak zwany.
A fan. A powiedz mi, tak jak lubisz.
A, tak jak lubisz.
<laughs>
Okazało się, że jest bardzo duża rzesza osób, które interesuje to, żeby spotkać się na szybko w pociągu z kimś i to niekoniecznie też z obsługą.
O Jezu.
Dobrze, to ja zapytam w końcu o to. Czy, no nieważne, czy byłeś w pracy, czy nie, czy po prostu jechałeś pociągiem, ale czy uprawiałeś jakikolwiek seks w pociągu?
Spodziewałem się tego pytania i już odpowiadam.
Wiadomo.
Jeżeli powiem, że tak, zaraz będą wszyscy gadać o tym. Jeżeli powiem, że nie, nikt mi nie uwierzy, więc wolę nie odpowiadać na to pytanie.
Prawda. Czyli tak. Czy to było w toalecie, czy to było w przedziale konduktorskim?
Dobra. Ja sobie to wyobraziłam. Szanowni Państwo, dojeżdżamy.
Przepraszam cię bardzo, ale nasza koleżanka wspólna Lola Witon w kibelku potrafiła w pociągu.
Ale ona jechała z nami wtedy.
Że tak.
Aha.
Ona jechała z Mateuszem właśnie i ze mną do Szczecina na...
I ty ją przyłapałeś w tym kiblu?
No nie przyłapałem, ale no po prostu Loli trzeba było szukać 3 wagony dalej z naszym kolegą.
Żeby sprawdzić bilet, bardzo dobrze.
To ja tak przypomnę taką anegdotę, mi się przypomniało, jak my naszą wspólną koleżankę szukałyśmy, co poszła z kanapką, pamiętasz, Wiolę?
Tak.
Jechałyśmy kiedyś na spotkanie związkowców do Muszyny i nasza koleżanka w skarpetach, konduktorka, poszła gdzieś, zniknęła, wróciła po 4, tak, i zniknęła, była po godzinie czy po półtorej znaleźliśmy, jak ona między przedziałami chodziła i wyżebrała kanapkę od podróżników.
Mhm. Ale w pociągu.
Po prostu była głodna, no.
Co?
Ale my stałyśmy, wiesz co, bo nasz pociąg się zepsuł jeszcze, bagatela.
Ale tak to jest, jak nie ma... Właśnie warstw powinien być wszędzie dlatego właśnie.
Tak, ale wiesz co, ten pociąg, pamiętam, że się zepsuł w Grodzisku Mazowieckim, gdzie stałyśmy 2 godziny i jak mieliśmy się napić 3 litry wódki, to wszyscy wypili już z 20 km za Warszawą.
Aha.
Ja pamiętam, że no ja się toczyłam, jak dojeżdżałam.
No ja pamiętam, że wszyscy się ze mnie śmiali, że ja na 3-dniowy wyjazd związkowy wziąłem tylko 0,7 wódki i to miało mi starczyć. Wszyscy robili wielkie oczy i się ze mnie śmiali.
No, Mateusz, mam takie jeszcze pytanie dotyczące twojego zawodu.
No.
Powiedz mi, jak to się stało, że zacząłeś nagrywać TikToki i akurat pokazywać TikTok z punktu widzenia kolejarza, bo jak wiemy, stewardów, pracowników lotniska, innych jest bardzo dużo, a ty jesteś jedynym kolejarzem, który pokazuje jakby ten świat kolejowy, zdradza tajemnice tak naprawdę.
Właśnie od tego się zaczęło, że bawiąc się na początku TikTokiem i nagrywając pospolite trendy, co tak naprawdę nie jest niczym trudnym, zauważyłem, że nie ma kolejarzy, nie ma obsługi pociągów, nie widziałem żadnego konduktora czy kierownika pociągu, który tak jak stewardzi, piloci czy osoby reprezentujące inne zawody przedstawiałyby właśnie tajniki tej pracy. Dlatego też na TikToku mam napisane, że pierwszy w nawiasie znak zapytania, bo być może po prostu ktoś jest i jeszcze mi się nie wyświetliło w proponowanych filmikach, tak?
Nie wiesz, no właśnie.
Więc zauważyłem, że ludziom się to podoba i ludzie są ciekawi tego, jak ta praca wygląda.
No tak, masz o prawie o 1,5 tysiąca więcej niż ja, no ale ja nadzoruję to.
Nadzoruję.
Ja w ogóle nie rozumiem tej aplikacji ze względu na jej dziwne algorytmy, ponieważ mi tak naprawdę z dnia na dzień zaczęło przybywać obserwujących po filmiku, gdzie ja zapowiadałem stację. Po prostu filmik kilkunastosekundowy, gdzie zapowiadam następną stację przez nagłośnienie w pociągu. Nagle okazało się, że w ciągu kilku minut ma kilkaset tysięcy wyświetleń. Teraz z tego, co wiem, to ma już około 1,5 miliona wyświetleń, także nie rozumiem po prostu ze zwykłej rzeczy, nie zrobiłem tam nic śmiesznego, nie zrobiłem tam nic tak naprawdę niezwykłego i nagle TikTok zrobił ze mnie kolejarza, który mógłby być, no już nie jest anonimowy, no bo rozpoznawalny
Gwiazdę.
Mamy dla ciebie zadanie.
tak dalej.
Mamy do ciebie zadanie.
Mamy dla ciebie zadanie.
Oprócz tego, żebyś miał pewnie wkrótce weryfikację <laughs> na TikToku, mamy do ciebie zadanie. <clears throat> Proszę, żebyś zapowiedział nam stację Goleniów, nie Rurki.
Goleniu. Nie goleniu.
Szanowni Państwo, informujemy, że pociąg zbliża się do stacji Goleniów. Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych. Dziękujemy Państwu za wspólnie spędzoną podróż. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
A teraz czekaj, po angielsku, bo to międzynarodowy.
Ale powiem... Nie,
<laughs>
O matko boska.
ladies and gentlemen, we are approaching in Goleniów Station.
Approaching to Goleniów Station and leaving the train, please use caution, take your luggage and personal belongings with you.
Apologize the 1000 second. <laughs>
Co? Coś Charlotte próbuje coś powiedzieć, ale nie wiadomo co.
No bo nie, cały czas mnie obrażasz dzisiaj.
<clears throat> Co? Tak, obrażam cały czas.
Poczekaj. I w tym momencie już ci nie będzie wiało.
Odłączyła mnie od prądu.
Mateusz, powiedz mi jakąś najśmieszniejszą sytuację, która ci się zdarzyła jako pracownika obsługi pociągu, którą po prostu, albo jakąś tajemnicę, którą byś mógł nam zdradzić, że co robisz, po prostu jak pasażerowie ci się skarżą, że jest gorąco.
O, właśnie. Ja przychodzę, mówię, przepraszam, proszę pana, to jest bardzo gorąco. Można coś z tym zrobić?
No dobrze, to akurat mi się nasuwa taka jedna sytuacja. Wagon bez przedziałów, tak zwany wagon bydlęcy albo stodoła w żargonie kolejowym. W jednej części wagonu siedziała pani, która mi zgłosiła podczas kontroli biletów, że jest zimno. W drugiej części wagonu siedziała pani, która powiedziała, że jest gorąco. Więc no, wpadłem na genialny pomysł i powiedziałem, żeby panie się miejscami zamieniły. Co nie spotkało się niestety z aprobatą. No ale rozwiązałem to tak, że jedną z tych pań zabrałem do przedziału służbowego drugiego, który tam był, więc ustawiła sobie taką temperaturę, jaka jej odpowiada.
O, to mi się podoba to rozwiązanie.
Bardzo często jest tak, że nie mamy możliwości tak naprawdę ingerowania w tą temperaturę tak mocno.
Ale wtedy działa efekt placebo. Jeżeli ja idę do szafy sterowniczej i coś tam paluszkiem sobie popykam, to za kilka minut jak idę i pytam się, czy już wszystko w porządku, to zazwyczaj jest tak, że efekt placebo.
To właśnie mi się Mateusz przypomniało, ja to aż mi się włączyły przypomnienia, jak ja pracowałem też z tobą razem w firmie. Mi się przypomniało, jak któregoś dnia jechałem takim pociągiem nocnym, ale akurat z Poznania do Szczecina i wiedziałyśmy od razu od drużyny konduktorskiej z Warszawy, że będzie zimno.
Poprzedniej, no.
No to ja mówię tak, no to więc co? Zdejmujemy marynarki i w krótkich <laughs> rękawkach sprawdzamy bilety. <laughs> A było tak zimno, ale wiesz, a ludzie tak, przepraszam, tak wiesz, i nikt, słuchajcie, przez 2,5 godziny nie zwrócił uwagi, że a my w krótkich rękawkach, happy, wiesz, tam, wszystko było okej.
Że ludzie myśleli, że jest ciepło. Mm.
Mateusz, powiedz mi, jak wspominasz swoją pierwszą służbę za konduktora? <laughs>
<laughs> Oczywiście, no to wspomnienia mam do dziś, chyba będę wnukom to opowiadał. Mianowicie jechaliśmy z obecną tutaj z nami Charlotte, jechaliśmy do Terespola.
Pierwsze. Ja jechałem druga.
O kurwa, do Terespola.
Stacja Warszawa Zachodnia, no tak naprawdę gdyby nie mój refleks, to zostałbym na peronie, ponieważ Charlotte zamiast dać sygnał w kierunku moim, że pociąg jest gotów do odjazdu, no to od razu do maszynisty, że panie, jedziemy, jedziemy.
I Mateusz...
No i w ostatniej chwili wskoczyłem, więc udało się. Pamiętam, że kupiliśmy papierosy u pana z przemytu.
A Menela pamiętasz? A Menela pamiętasz w Mińsku?
Słucham?
Tego Menela, co się kłóciłam z nim?
Tak, co chciał do szpitala dojechać i powiedziałaś, że nie pojedzie, że sobie pojedzie pociągiem osobowym, to cię zaczął wyzywać od grubasów.
Chciałby też uczciwie, ale często zdarzają się pasażerowie awanturujący się.
Bardzo często niestety.
O.
No, ja w tej pracy w obsłudze klienta ja mam styczność tak naprawdę z różnym przekrojem społeczeństwa. Najgorsze są pociągi nocne, kiedy ludzie po pierwsze, że nie wiem, po całym dniu pracy czy tam jakiejś innej aktywności zapominają o tym, żeby zadbać o higienę osobistą po całym dniu.
O kurwa.
Jezus, najgorsze.
A po drugie, bardzo często ludzie się znieczulają alkoholem i z tego się robią problemy. I ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że no, ja jako kierownik pociągu mam takie narzędzia, żeby osobę natrętną, utrudniającą podróż innym podróżnym i sprawiającą nierzadko zagrożenie i mi, i moim podległym mi pracownikom, i współpodróżnym, tak, że ja mogę taką osobę usunąć.
No tak. No tak.
I bardzo często jest tak, że ja mówię, no proszę pana, ostatni raz proszę, jeżeli pan się nie uspokoi, wzywamy policję, opuszcza pan pociąg.
O Jezu.
No i bardzo często się wtedy słyszy, a ty mi możesz chuja zrobić.
A
Mm.
No i to
ja ci mówię, a ja ci chuja takiego zrobię, że ci udowodnię, że postawię pociąg kurwa na 2 godziny i kurwa nie ruszę, dopóki ty kurwa nie wejdziesz.
telefon,
Ja tak robiłam. <laughs>
wtedy jest memory, find, kierownik i wszystko jasne.
Mm.
Mateusz, a powiedz mi, czy Zdarzyła ci się taka sytuacja, która jakby w pracy obsługi pociągu, która po prostu jakby przerosła też ciebie, że się nie spodziewałeś.
O.
Na przykład, nie wiem, o inaczej, cofamy to pytanie. Czy miałeś już w czasie swojej pracy wypadek śmiertelny?
O.
Opowiedz.
Nie miałem wypadku śmiertelnego. Widziałem efekty takiego wypadku, nie jest to nic przyjemnego do oglądania. Jeżeli chodzi o sytuację, która mnie przerosła, to reanimacja. Po prostu udzielanie pierwszej pomocy, ale wtedy pierwszy raz to robiłem, tak?
Uuu.
My jesteśmy szkoleni oczywiście z udzielania pierwszej pomocy. Zachęcam każdego, żeby no raz na jakiś czas sobie przypomniał, bo naprawdę w nerwach, w takich sytuacjach wszystko może gdzieś tam nam ulecieć.
Jasne.
To była chyba jedyna sytuacja, gdzie przez jakieś około 20 sekund byłem sparaliżowany i tak naprawdę nie wiedziałem, co ja mam zrobić, ale to okazało się, że ten stres był taki motywujący i jakoś to obrnęliśmy.
Pozytywnie. Ja, słuchaj, chcę cię zapytać o, bo ja bardzo lubię słownictwo kolejowe, którego nie używa się na co dzień. Jednym z moich ulubionych słów jest międzytorze.
Międzytorze, oczywiście.
<laughs> Ale opowiedz, o co chodzi.
Międzytorze. Międzytorze. <laughs>
I teraz słuchajcie.
Międzytorze pojawiło się w sytuacji, kiedy ja akurat wracałem z Charlotte, która jechała nie w pracy, tylko po prostu wracała ze mną pociągiem i mieliśmy sytuację pożarową w tymże pociągu. I Charlotte była pierwszą osobą, która spierdoliła z wagonu, który się ponoć palił, w którym byliśmy. Ale pierwsza. To nie miało znaczenia waga, stan upojenia i tak dalej. Pierwsza po prostu wypierdala. Ta drużyna konduktorska, która była w tym pociągu, tak patrzy na nią, bo ją akurat rozpoznali. Mówią, co ty jesteś nienormalna?
To hamulce.
Okazało się, że to tylko hamulce po prostu były zapuszczone i się dymiło przez to. Natomiast wtedy
A ja myślałam, że się palimy. Mateusz była pijana, uciekała.
ja spokojnie sobie podniosłam kaweczkę moją, wyszłam spokojnie z wagonu, jak królowa amerykańska. Natomiast wtedy był komunikat, żeby nie wychodzić na międzytorze. Ja tak bardzo lubię to międzytorze. Czy ty jeszcze jakieś takie inne słowa mógłbyś mi powiedzieć, żebym ja sobie zapamiętała, że takie są ładne, śmieszne?
Na przykład piękne słowo jak ladacznica.
Co to jest?
Zwrotnica.
Tak się mówi się tak, że ladacznica.
Po prostu.
I ladacznica jest opuszczona?
No to lata, raz na lewo, raz na prawo.
Ladacznica.
A jak się... A powiedz jakiś... <laughs>
Pijana.
Nie, ale powiedz jakiś...
Nie każdy wie, że pociąg ma czoło, że jest coś takiego jak czoło pociągu.
To ja wiem, to ja wiem.
Mnie to zawsze zastanawia, że pociąg kończy bieg.
No bo on biegnie.
Nie?
On biegnie jak pojebany. O dobrze.
Dobrze, a jeszcze mamy ostatnie pytanie, bo już będziemy kończyć.
Ostatnie, bo musimy już kończyć.
Mateusz, powiedz wszystkim osobom, które by chciały być pracownikami, jak tam się dostałeś, jak się mogą dostać i czy opłaca się być pracownikiem kolei.
O.
Po pierwsze, ta praca daje dużo satysfakcji, bo każdy dzień jest inny, codziennie jeździmy gdzie indziej, codziennie spotykamy różnych ludzi, różne historie, czy śmieszne, czy mniej śmieszne. To jest bardzo, bardzo satysfakcjonujące. Jak się dostać na kolej? Ja się dostałem z ulicy. Tak naprawdę trzeba śledzić wszystkie ogłoszenia o pracę na stronach przewoźników kolejowych. Najczęściej mają taką zakładkę jak praca i po prostu uderzać z rekrutacją.
Kariera.
Jestem żywym przykładem tego, że można dostać się z ulicy.
I ja pamiętam,
Jeżeli chodzi o predyspozycję, to tak naprawdę odporność na stres i chęć tak naprawdę pracy z ludźmi. I no tak naprawdę tyle, no, po prostu szczera chęć.
że Mateusza poznałam jeszcze zanim dostał się na kolej, jeszcze go na Instagramie go znam.
O proszę.
Znaczy Mateusz jest bardzo bliski mojemu sercu, ja go kocham i tak i siak.
Dobrze, później się tam wycałujecie.
<laughs>
Musimy kończyć, Mateusz. Dziękujemy Ci serdecznie za obecność, za to, że byłeś dzisiaj z nami.
Mateusz, bardzo ci dziękujemy.
No i życzymy Ci, powiedziałem, szerokich torów?
Nie szerokich torów, zielonych semaforów.
Zielonych semaforów.
Szerokich raczej nie, a jeżeli mogę jeszcze zająć minutkę,
No?
Tak?
to ja pamiętam pierwsze spotkanie z jej perfekcyjnością i nawet odgrzebałem to na Facebooku. Post 24 marca 2016 roku.
Nie.
Konduktor, który właśnie sprawdzał mi bilet w pociągu relacji Warszawa-Szczecin, jest także najbliższą mi osobą na Grindr. 22 lata, 173 cm, 60 kg, white, slim, twink. Zdjęcie ma fatalne, na żywo całkiem ok, szkoda, że w Poznaniu wysiada.
Widocznie tak napisałam. Taka musiała być prawda wtedy. Prawda chwili, prawda ekranu.
Oczywiście 60 kilo już dawno jest nieaktualne, slim też i twink już też nie.
<laughs> Jesteś twinkiem,
<laughs> Ale
Słuchaj, mieliśmy wtedy naszą chwilę do wykorzystania i przegapiliśmy.
jesteś!
przejechaliśmy po prostu.
Przejechaliśmy się.
Dziękujemy.
Dobrze, Mateusz,
Dobra, dzięki, trzymajcie się.
Uwaga, jeżeli chcecie, ten pociąg kończymy.
ten pociąg kończy bieg.
Pamiętajcie o tym, Mateusz na TikToku, Połamane Patyki na Instagramie, tam możecie do niego napisać, a my bardzo dziękujemy. Mateusz, dzięki, że przyjęłeś nasze zaproszenie. Pa, pa.
Pa, pa. Tak.